No więc tak, dzisiaj kolejny odcinek. Jesteśmy nad Pilicą. Jechaliśmy ponad godzinę, żeby tutaj popływać kajakami. Myślimy, że to będzie udany wypływ. Marcelina będzie patrzyła, ja z tatą, czyli z kamerzystą, będę
Macha.
wiosłował. Więc zapraszam do odcinka. Teraz czekamy na kajaki i będziemy pływać tym pięknym spływem. No więc tak, jesteśmy już na kajakach. Zaczęło padać i jest źle, ale no, już trochę przepłynęliśmy i spotykamy innych ludzi, już ich wyprzedziliśmy i jako jedyni czekamy, no bo naprawdę leje. Więc no, chwilę przeczekamy i znowu się odezwiemy. I dalej płyniemy. Deszcz przestał padać, więc i to lepiej. Spotkaliśmy kolejnych śmiałków na drodze. I przez chwilę będę starał wam się opowiadać, jak to jest. No. Więc obok nas ciągle, jak się tak przyjrzy w wodę, ciągle widać albo kamienie, albo drzewa. Teraz oddaję głos Marcelinie.
Tutaj jest bardzo fajnie, ale rzeka jest bardzo fajna.
Wycieczka powoli dobiega końca. Przeszliśmy przez niemożliwe. Burzę, deszcz, przez mieliznę. Przez mieliznę było bardzo ciężko, ale jesteśmy. Tutaj już był bar taki. Nie wiem, czy dobrze widać, czy nie widać, to przepraszam. Ale no, nareszcie jesteśmy blisko końca. Na końcu auto nas odbierze, a my z auta na środek wejdziemy. Więc myślę, że wszystko jest zrozumiałe. Nareszcie dotarliśmy przez ponad godzinę. Wiosłowaliśmy, żeby dojść tutaj i zaraz dzwonimy po auto i jedziemy do domu. Ciężko było, ale czekamy na ten samochód. Wracamy z survivalu.
Czasami. I zostaniemy w puchach.